Weź sobie wsiądź jeszcze tylko na szybko i zobacz, jakie w są te sety, dlaczego je zdjąłem. Nie na siedząco, na siedząco nie dotkniesz. Oprzyj nogę i motocykl do tyłu, tak jak w terenie byś robił. Poobijałem se nogi, że hej. Dlatego od razu je odkręciłem, nie? Ale te biegi tu, k***a. No i to jest właśnie jeszcze, to jest, to jest jeszcze też deprymujące, że to jest drogie, a hamulec, sprzęgło i ta skrzynia i ten quick shifter, no to kurde, nie czujesz się jak na B M W, tyle powiem.
Kwadratowe, to jest trochę kwadratowe.
Ile to by dało, jakby to chodziło tak jak w X R-ze, nie? I byś tu sobie jechał i tam bią, bią, bom, bom.
Się ładnie.
Takie coś to tak, bez szarpania, bez niczego. A tu to jest takie łup, łup!
No zaraz, no chwilę.
Żeby k***a to chociaż wygodne były te skutery, wiesz?
Różne są opinie.
Dziadek bez kierunku się wpita na tym Peugeotem, zobacz.
<laughs>
Gdzie ja tu mam siedzieć? Czy ja mam siedzieć za tym garbem?
Nie, na, na garbie.
<laughs>
<laughs> No to teraz na setach możesz nogi trzymać.
O cię panie. No dobra, no co?
Pod spodem taki sam guziczek jest jak w spalinowych do włączania.
Czekaj, nie, to można odpalić, bo to przecież nie będzie kopciło.
To nic nie będzie robiło, nawet nie odpali.
O, ekran wielki.
Twarda jest ta kanapka, jak na stołeczku się siedzi.
No twarda jest, no mówię, no kurna, jak na zydelku u babci, to co to jest taka, to jest bateria taka wielka, ty. Ty, ale jak ja to odpalę, to co się stanie?
To się nie odpali przecież, to już, to już jest od...
A to przecież to nie jest sprzęgło, a ja trzymam jakbym sprze...
To już jest odpalone, no.
Ale nie jadę nigdzie.
Jeszcze musimy rozkminić, który jest przód i który tył, żeby nie było odwrotnie.
O, chyba coś zrobiłem. O cię panie. <laughs> Próbował pan kiedyś <laughs> na szlifierce kątowej jeździć?
Dobra.
Tak, kapcia panu. Mode. Eco, dash.
Masz dynamik, czy co?
Dynamit od razu mam.
Dynamit.
Ty, ten hamulec lewy to jest przód?
No właśnie, żeby nie, żeby nie było odwrotnie.
Le, to jest tył, to jest tył, tył.
Lewy tył.
Lewy tył.
<laughs> Zobacz, stoimy sobie, nic nie warczy, ja puściłem wszystko, stoję.
O kurna, mam wsteczny? O kurwa.
<laughs> I pełna!
A jak szybko do tyłu się da? O dawaj, ścigamy się z X R-ką. Czekaj, jak tu pozycja jaka tu jest dziwna.
No kibel po prostu, kibel pozycja jest.
Ile ja mam ciśnienia w tych kołach? Ale kurwa, dziwne, ja pier...
No nie, no nie jest jakaś rakieta, nie wiadomo jak to, umówmy się. To jedyne, jedyne co tu jest śmieszne, to to, że jest tak gładko, nie?
No gładko jest. To nie jest motocykl, to nie są motocykle, Szymon, to jest, to jest taki alternatywny środek transportu, ale to co to jest?
No. No nie wiadomo co to jest.
To zapomnij, że to na gumę pójdzie, to nie ma nawet siły się odpychać od asfaltu.
Nie pójdzie. To jest... To waży, Piotruś, dwieście czterdzieści kilogramów.
Ty, ja już mam dziewięćdziesiąt zasięgu, dziewięćdziesiąt pięć.
A ja siedemdziesiąt cztery.
A jak się A B S gasi?
<laughs> A gasi?
A, nie gasi się.
I nogę trzeba wystawić, ta.
To się tak rozpędza jak jakaś trzysetka.
O.
Ustaw się prosto i na zielone normalnie startujemy.
No. Ale szybszy swój jest trochę. <laughs>
To ja mam którego? Ja mam tego niby odblokowanego?
Tego, tego odblokowanego, tak.
Aha.
O, sześćdziesiąt dziewięć mi się zasięg zrobił.
Chodź tu do mnie, wystartujemy sobie. O, mocno hamuje silnikiem.
Bo to rekuperację ma chyba. Zobacz, że ten zakres idzie w drugą stronę, jak hamujemy silnikiem, czyli ładujemy sobie baterię.
Myślałem, że chociaż będzie szybkie jakieś, ale to nie ma opcji takiej.
No.
Czyli to ma być alternatywa dla skutera trzysta czterysta, tak?
A, no i to może tak jeździ rzeczywiście, no.
Ani usiąść, ani wstać. Dobra, chodź, bo nas auta wyprzedzają.
A. A. Kible jadą takie.
Ty, jaki dźwięk, jak przejechałeś koło mnie.
<laughs>
Jakbyś głupi był jakiś, ej. Ale teraz, Szymon, teraz zamknij, znaczy nie, nie zamykaj oczu, ale sobie wyobraź, że y, teraz wszyscy dookoła mają zielone tablice już w samochodach i na wszystkim i wszyscy tak robimy takie.
No jak w Jetsonach tylko. Bu, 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 bu.
No.
Oh boy, this traffic jam is all I need.
Ty tam pojechałeś.
Tu filtruję sobie.
Ale wiesz, jakbyś pracował w korpo, w biurze, ładowarka na korpo jest w podziemnym parkingu.
Ale to i tak nie, to ja i tak wolę spalinóweczkę. X-Maxem to ja za dziesięć lat tak samo wsiądę i pojadę, a to będzie miało zasięg pół, minus dwa kilometry.
O, no nie będzie miało żadnego zasięgu.
Komputer pokładowy jakiś mi się uruchomił.
Znaczy to jest, jest ciekawy efekt, jak powyżej stówki się jedzie, to jest ciekawy efekt, bo jest tak cicho. Ale powiększyłem zasięg z sześćdziesiąt osiem na siedemdziesiąt.
A ja po prostu zamroziłem w miejscu, osiemdziesiąt sześć.
<laughs>
<laughs>
Aha. Znaczy widzisz, jak będziemy po dziadkowemu jechać, to może jakiś ten zasięg będzie. Ale ta pozycja dla lędźwi to jest straszna.
No straszna, tu ja, mnie, już mnie bolą.
Już, już mnie pobolewa coś, no.
No, mnie już boli, jak jeszcze nic nie zrobiłem, już mnie boli.
Patrzyłem też w przepisy, wszedłem, jeśli chodzi o Piotrkowską, to nie mamy zakaz.
Zakaz jednak.
Bo tylko elektryki do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, czyli mała tablica. O kurna, machnąłem, motocykliściłem.
O, ja będę wszystkim motocyklistom machał zaraz.
<laughs> Ciekawe, czy będą odmachiwać, też jest dobry teścik.
A ile to kosztuje? Ile to kosztuje?
sześćdziesiąt.
<laughs> Jak się kontrolę trakcji gasi? Nie, nie ma nic, nawet guzika nie ma.
Nie gasi się, no, nie gasi się. Ja staram się nie hamować hamulcem, to wtedy trochę tej energii mamy.
O, kumple jadą na skuterach. Siema, mordo.
<laughs> To akurat Glovo jechało.
<laughs>
<laughs>
O właśnie, dawaj tego, se zarobimy dzisiaj jeszcze kasę. Bomby z Glovo założymy, porozwozimy jedzenia.
W połowie dnia tylko do B M ki podjedziemy, żeby nam naładowali.
A przy okazji macie po porcji z Chińczyka, <laughs> bo nam zostały.
<laughs>
Ktoś nie odebrał.
Ta gładkość, jedyne co jest ciekawe, to ta gładkość jazdy, nie? Tak sobie jedziemy i...
No tak, że to się znikąd bierze ta moc, tak jakby, nie?
Tak, jakby, jakbyśmy się toczyli bez, na luzie po prostu, bez wyłączonym silnikiem.
Ale gościowi kołpak zaraz odpadnie.
Żebyśmy w czoło nie dostali. Ale to i tak pewnie nie skuma, o co ci w ogóle chodzi.
No chciałem podjechać, ale zielone się zrobiło. To w trakcie jazdy to ktoś tam się zabije pewnie w tym samochodzie.
Tak.
Stara babka i jeszcze ma uszy pozaklejane po operacji. Nie ma szans.
O.
Już gorzej nie mogłem trafić. <laughs>
<laughs> A jeszcze wytłumacz kołpak, kołpak. No, jak Doberman ma przycięte uszy.
To się nie śmiej, kurna, babka schorowana jakaś, to się będzie naśmiewał.
No nie, dobra.
Odkąd B M W dostałeś, to się ładny ham zrobiłeś. No.
No ta, hampluje tylko.
Zmienia, zmienia jednak, tak. O, tu można nogi tu do przodu dać, tylko co, co ze sterowaniem teraz <laughs> będzie, bo teraz jakby w wannie siedział, zobacz.
<laughs>
O, kochanie, umyj mi plecki, zobacz. <laughs> O, dawaj, mamy wyścigowca.
O. Leoś. <laughs>
<laughs> Już nie dałem rady, to był maks. Nie, nie dałbym rady tego Leona ścignąć nawet. Ja odkręciłem pod górkę i nic się nie działo, nie?
Dla tych lędźwi to jest tylko upierdliwe.
Tak, to straszne.
Nawet jak nogi są do przodu, to tu ma się napięte cały czas.
Tak, to jest jeszcze gorzej, wiesz, jeżeli chodzi o lędźwie.
Tak. Tu by trzeba mieć nogi pod sobą, stopy, to może jakoś by było.
No ale tu właśnie gdzie, tak?
Ale nie ma na czym. Nie, nie ma na czym.
Chodź tu wjedziemy sobie, obejrzymy premiumki.
Tak.
Zwolnij troszkę, niech się, niech się naładują od słońca teraz.
Kto nas teraz tu wygoni, jak my jesteśmy?
No gdzie? Na takim czymś? Przecież to widać, że mamy hajs, nie? sześćdziesiąt tysięcy na hulajnogę dali.
<laughs>
A nie, ja mam cały oklejony jazda testowa, to ja robię wrażenie kurna marne, tak? Bo ja się nie widzę. No tak.
No, trochę tak.
To ty jesteś już lepszy, bogaty.
Ja jestem premium. Ja kupiłem, a koledze pokazuję, jak to, jak to śmiga.
<laughs> Halo, halo. No właśnie.
A tu są ekskluzywne klientki, zobacz.
A, bo to nie ciągnie w ogóle. Czy nie ma tak na jedynce, że puścisz i to będzie cię ciągło, tylko to staje do zera.
Tak.
O, czekaj, ja sobie na wstecznym zawrócę, ale numer gazu. Pip, pip. <laughs> Jak się jedzie, nie?
A wiesz co tu wyczytałem? Że to ma silnik elektryczny z samochodu. Z B M-ki. Z jedynki elektrycznej.
Ale mnie plery już bolą.
Zobacz, te dwie są do dużych sam tych, a ten jest do, do naszego. Z tą małą końcóweczką, widzisz?
Eee, sama padlina, nic tu nie ma dla nas. Ale to nie ma to jak jednak, o.
Pewno wygodne do miasta.
Niewygodne w ogóle dla mnie. Ani do miasta, ani do niczego to jest dla mnie niewygodne.
W sensie wygodne, Piotruś, nie moto cały ten skuterek, tylko to, że nie trzeba sprzęgieł wciskać i z tego.
Aha, chodzi ci o, o, o tryb jazdy, tak? Że no tak jak na hulajnodze, tak.
No tak jak zobacz, jakaś, jakaś dziewczynka to będzie sobie jeździła czy coś, no to tak se wiesz.
No tylko żeby to było wygodne jeszcze, fajny, mały taki skuterek. Po co to jest takie, teraz taka landara i niewygodna? Oni to zrobili, że to jest bardziej design niż cokolwiek, wiesz.
Tak, tak.
Duża, wygodna kanapa by była, małe to body całe, tak? A tak to co, to wszystko takie kanciate jak futurystyczne. <laughs>
Albo cyberpunka, no i to tak.
No kosztem czego?
Kosztem? Kosztem sześćdziesięciu trzech tysięcy.
U, głośny klakson mam.
Podpiąć na tej darmowej w galerii, zobaczyć jaki czas wyświetli ładowania, czy jesteśmy w stanie szybko to nabić, czy nie. <laughs> No właśnie, to, to jest jakbyś wiertarką palił.
A zobacz, zobacz na to. Wciśnij, napręż go i puść. O, to ty!
<laughs> To może tak, to może tak będzie jechało. Oczywiście.
No bo się jeszcze ze sprężyny z zawieszenia jeszcze się wybijemy, nie?
<laughs> Oj.
<laughs> I nogami jeszcze, i nogami. Uj, patrz, cześć! Dawaj, wskakuj ty do mnie na stojąco. Chyba musimy zawijać do gniazdka jakiegoś.
No to po... podjedziemy do tej galerii na Pomiku, zobaczymy. O, mamy kumpli. Cześć. Ten nie machnął ham w ogóle po lewej. O, i bez hamulca, zobacz, i zatrzymamy się.
No ja to samo. U, to ja nie dojadę nawet, zobacz.
Ale...
Ja tu stanę.
No.
Co tam palisz, kapcia?
Palę kapora. <laughs>
<laughs> Palimy kapory. <laughs>
A do tyłu to jak pedałuję, to go ładuję?
Tak.
<laughs> A czekaj, tego to ludzie nie widzieli, patrz. Pip, pip. <laughs> O, o Jezus! Nie! O ja, ja nie mam jak się podnieść, wiesz, czekaj.
Twarde, twarde, nie? No, no jak tu się podnieść taki tym?
No właśnie, jak mam nogi, kurna.
Na kierownicy może się podciągnąć. <laughs>
<laughs> Jak na drążku do podciągania.
No, no nie, na dziury to to nie jest.
Nie jest w ogóle, to jest, tak jak mówisz, to jest chyba, żeby w środku w galerii jeździć, między sklepami.
Tak. Nie, nie, w galerii jest na pewno za darmożkę. Podjedziemy, zobaczymy, jak podłączymy, jaki tu czas będzie. Czy to się w ogóle będzie szybciej ładowało niż z gniazdka, czy nie. O ile będzie wolne oczywiście, bo to też zakładajmy, że równie dobrze mogą tam samochody stać.
Ole spalinami, ja to nie lubię tych spalinowców. Dla mnie to powinni zabronić tego, wiesz?
Jego mać. W ogóle spalinowe silniki i ta.
No, nie powinno już być. Odkąd y, y, jeżdżę na elektrycznym od dziesięciu minut, uważam, że powinny być zabronione inne te, bo to jest bardzo szkodliwe. Dobra, jedziemy. Pip, pip. A, bo nas nie słychać teraz w ogóle.
A, no to jest najgorsze.
Ta, oni nie wiedzą nawet, że my tu... O kurna, to jesteśmy niewidzialni teraz, jak komandosi.
No, to.
Ten jak nam miejsce zrobił, zobacz, jakbyśmy autem go mieli wyprzedzić. Dzięki. Ale jednak ludzie szanują elektryki. O kurwa, kolejny, uwaga. O, o, o.
<laughs>
Dalej, dalej, kółka gadżeta. <laughs>
Tak, to ten rekuperator takie też dźwięki wydaje chyba dziwne.
No tak, łup, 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 łup. Powinniśmy w kombiakach być skórzany, wiesz? Ciekawe, jakie tu są w ogóle koła, ty. Czy to ma jakąś przyczepność? To się można składać na tym, czy to trzeba jeździć na kwadratowo?
Patrzę, że ma niby półokrągłe koło.
Ty, patrz, zaprzyj się nogami i pchaj go do tyłu i daj trochę gazu. I możesz go, możesz się posiłować.
Siłujemy się. Wiesz, jak to by strzeli, jakbyśmy puścili ręce i to by było. <laughs>
<laughs> Żeby bez nas nie odjechał, tylko...
No tak, no bo to się zsuniemy z tyłu, nic się...
No pojedzie, pojedzie i się podłączy w salonie B M W sam pod ładowarkę. To jak odkurzacz Roomba.
O.
<laughs>
Tak. <laughs> Byłoby super, jakby się okazało, że w takiej, taka szybka ładowarka to nas teraz dobije do setki w piętnaście minut.
O, wiesz co, ja sobie ten rozkładany mój stołek sobie tutaj trytytkami przypnę do niego.
<laughs>
Ten będzie miał może do setki pół sekundy lepszy czas.
Te, te sety rozłożył.
Ty, właśnie.
Bo tu ciepłe tam z tyłu jest, coś się nagrzewa. Bo z tyłu mamy chłodzenie baterii.
Tu klęknij na kolana na tym.
No.
Abym się nie zabił tu zaraz na tym gównie.
No.
U, o mój teraz zrobił tak. Jak indoor. <laughs> Na tych dziurach. I krawat. Na spotkanie jadę do, do korporacji. O, tu pod kolor na zielono.
Trzeba tu będzie pojechać chyba, wiesz?
Co? Cześć, kurna.
No kurna, tramwaj mnie wyprzedza.
Ten to mam taki, że zobacz, tyle on pracuje, koniec. Miałeś kiedyś taki hamulec twardy?
No. Ale żadnej regulacji.
No nie ma nic, nie możesz tam zbujać.
No.
Taki zero-jedynkowy jest ten hamulec.
Tak.
To tak będziemy jechać na, do Strykowa, tak.
<laughs> Dun, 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 dun.
<laughs> Jeszcze nogami się.
Tak.
To trzeba pochwalić, że dobrze pomyśleli, że R K jest stycznikowa, a nie, że na stałe, nie?
No.
Bo tak to ty się odwrócisz tamtą, ja ci pstyknę erkę, dasz gazu i jedziesz gościa z tyłu, nie?
<laughs> Tak, tak.
Czego teraz nie ma, Szymon?
Czego teraz nie wymyślą?
Tym tu można tak blisko komuś podjechać za plecy i wtedy pip!
No nie tak szybko.
Mój poczuł ładowarkę, już przyspiesza sam.
Aj, się, się, się.
Tu musimy wjeżdżać?
A, no bo to jest w środku.
I co? Bilet, tak?
A, niech się tylko pobierze.
O, to, to, o, pod górkę to ja całą baterię tu wymarnuję, ty, gdzie się my wziął?
Ładowarki są na dole. Trzy godziny mamy teraz.
Dobra, i poszukamy skrytki.
O, jest open, skrytka.
O, tu coś wcisnąłem. Dobra, parking, sru.
<laughs>
O, jest, nawet patrz, tablica wielka.
Tak, tak, tylko ta Greenway to nie wiem, czy to nie jest ta płatna. Ładuj auto elektryczne.
P C. A ja nie wziąłem P C ta.
Prawo. Ale trzy są sztuki. Yy, D C dwa. No to jeden, jeden cymbałek jest. Zobaczymy, ile to potrwa, nie?
No, i dwadzieścia pięć procent mam po, po baterii.
A piernik, nic z tego nie będzie.
A już? Po wszystkim?
On, on nasz kabel zabrał. No widzisz, to jest właśnie z elektrycznym samochodem i rozładował ci się samochód i tu jesteś. I co?
No i fajnie.
A few moments later.
Ty, a ta kanapa to jest w powietrzu, na, na rurze.
Tam masz te... Kask tam się mieści. Y.
Puste takie, tyle miejsca pustego?
Tak, tylko że teraz mamy tam zapakowane, mówią, że jak jest ta ładowarka z kablami, to nie ma miejsca na nic innego.
Aha.
Najpierw wybierz wtyczkę. No, wybieram wtyczkę. Podłącz wtyczkę.
O kurna, jaki kapsel. I to pasuje?
No tak, podłączono prawidłowo, start. A widzisz, dokonaj uwierzytelnienia.
Tu, czyli to musisz pobrać to z tego klucza.
Twenty minutes later.
Tak, teoretycznie jest szybkie, no bo dwadzieścia dwa kilowatów. To w domu mamy tą ładowarkę trzy chyba, czy dwa siedem, nie?
Pytanie, co ona tam przyjmuje, żeby się nie zaczęło kopcić z tego skutera zaraz tutaj.
<laughs> Tak, nie, no to on chyba ma swój B M S tam, że to...
<laughs>
to...
A Tesle te co spłonęły żywym ogniem nie miały? <laughs> No właśnie, no, no właśnie.
<laughs> No wszystko miało, wszystko miało.
One hour later.
No i co, instaluje się?
Chyba
No i musisz konto zarejestrować wszystko.
A C mamy, złoty dziewięćdziesiąt pięć za kilowatogodzinę.
No i nie masz konta nawet, masz zablokowane.
No to o to chodzi, adres mailowy.
O Jezus kochany.
Dobra, to lecimy adres mailowy.
Na maila.
Two hours later.
Stoję nad tymi kablami. <laughs> No idzie mi kurna po jajach mi promieniuje.
pięćset voltów akurat, sto dwadzieścia pięć ampere.
To jest niezdrowe przecież.
Potwierdź i rozpocznij ładowanie.
No, no.
Cyk.
Idzie. O, teraz idzie. Trzy razy trzy linie.
Tak. Zobacz, jakie są te bąbelki.
Czasu.
dwanaście minut.
Do końca.
Tak.
A nie, czekaj, patrz. dziesięć minut dotąd, trzydzieści dotąd. Czyli ten okres on robi mega szybko.
Aha. I tu pokazuje, ile nam, ile nam wlazło. Ile dostarczono kilowatogodzin. Złoty czterdzieści za jedną kilowatogodzinę.
One eternity later.
Matko jedyna. Do życia nawet ochota człowiekowi już przechodzi. To powinny być takie baterie, żeby to cały dzień, kurna, chociaż jeździło. Teraz to jest tak, jakbyś miał jakąś wersję demo po prostu motocykla, nie? Cisnąć hamulec. Już? Dobra, wsteczny. Wsteczny trzymasz i gazu. No jedź, jedź.
Kurna, gdzie te nogi?
No i cześć.
O, z górki, no to idzie. <laughs>
<laughs> Ty weź zajrzyj, czy ja plecak mam zapięty cały z tego wszystkiego, żeby mi kurna kredki z piórnika nie wyleciały.
A zapięty.
Taki jestem zblazowany teraz, że koniec świata, no.
No. Ale za to mam już pięć kilometrów zasięgu mniej.
Fajnie się zaczęła zabawa, śmichy, chichy i ta przerwa na kurwa sześć godzin to mnie ledwo żyje, no tak mnie zmęczyło to ładowanie. I to zobacz, co to było, i to było... Skrawek doładowaliśmy, a teraz rozładuj to do zera i teraz co?
O.
dwadzieścia pięć procent półtorej godziny dobijałem, tak? Ciekawe jak na upale, czterdzieści stopni latem. Czy twój lżejszy chyba jest, nie? <laughs> On też ma baterię.
<laughs> O.
O, a tu już byśmy płacili, widzisz? No to tak się jeździ, panie władzo, no. A, to kobieta. Dał się starej przejechać służbówką. <laughs>
Ale wieje pod wiatr, to nam nie spalimy całą baterię.
Będę tak jeździł, to nie dojadziemy do ciebie do domu. Znowu trzeba będzie gdzieś się zatrzymać na półtorej godzinki. <laughs>
<laughs>
No, widzisz, jak sobie jedzie ziomeczek? Zrobił cię jak dzieciaka, no. Weź mu ze dwa kebaby tam wyciągnij z tej torby. Ty, Szymon, ale ci powiem jedno. Już się robi sezon pomikowy w pełni.
Co tu się dzieje?
Co to, przechodzą, nie przechodzą, nie, co oni robią?
A, wyprowadzanie jest z bramy.
Aha, ciężarówka cofa. Cztery kobiety potrzebne, żeby wyjechać z bramy.
<laughs>
Co to tak ci grzechocze?
Te plastiki grzechoczą.
Dzień dobry.
Tu po prawej widzisz, będą zaraz blokadę B M C zakładali. To M K właśnie, M siedem. Widzisz, włókienka cała jest taka już zrobiona.
Przecież ja tu się kurna wychowałem na tej, znaczy wychowałem, no w gości tu przyjeżdżałem. Tutaj w pieluszkach dzieciaki poroczek siedziały na krawężniku, nie jak my się bawiliśmy.
No.
Mama puszczała, mama, no <laughs> luźno, luźno używając tego terminu, no.
<laughs> Mamusia. <laughs>
Jak tu mnie dupa boli, jakbym na ławce w parku siedział, tylko ławka cały czas by kurna mi w dupę strzelała jeszcze.
No.
Nie można się unieść, no to kanapa to powinna być wyjątkowo mięciutka, tak? Dalej, dalej silnika Zeta. Cudo, no cudo.
Słuchaj, gdyby to miało dwa razy taką moc, to może jeszcze byśmy się jakoś bawili na tym.
Ty też, ty też masz fajne te na baterię. Widziałeś, na jednym kółku oderwanym jeździ.
Cześć, o, widzisz, kumpla wreszcie znaleźliśmy.
Cześć! No, machnął nam jeden motocyklista. Nie chce mi się już na tym jeździć, będę z tobą szczery. No. <laughs>
<laughs> A facet widzi cokolwiek?
To wyjechał na ciebie?
Nawet się nie spojrzał.
Jezus!
Najlepszy ten odcinek.
<laughs> Nie pamiętam, kiedy mnie kość ogonowa ostatnio bolała.
Bo tu siedzimy, siedzimy na ogonie samym.
No w ogóle nie można na udach usiąść na niczym. Musisz siedzieć na kości ogonowej. U, u. Nogi do przodu, tu nie mogę nawet pod siebie nóg wziąć, tylko i tak muszę mieć do przodu, bo tu się kończy, pod, pod, pod nogi się kończą, teren się kończy. Nie wiem, co ci mam powiedzieć. Moja jedyna rada, no to jest, żebyś na tym nie jeździł, albo jak najmniej.
Oleż, to jest tak twarde, na tych dziurach to wszystko tu grzechocze. Łącznie z dupą.
To nawet nie jest chyba twarde, tylko to jest takie krótkie, wiesz? O, ale nawet dobrze, że tędy ze mną jedziesz, to ci pokażę fajną ciekawostkę. O, zobacz tutaj, to jest pierwsza ciekawostka, do tyłu spójrz.
To nie zauważyłem.
Palestyna, o Jezus.
Palestyna.
I tu jest Palestyna, a teraz ci pokażę drugą rzecz. To tam jak nie zauważyłeś, to tu zobacz, jakie nowe znaki postawili. To jest bardzo ciekawe.
A, Ukraina.
Czyli z Palestyny wjeżdżamy do Ukrainy. Ja zaraz pół baterii już będę miał wygwizdane.
No zobacz, guściak. No tak, no gazu. No to co, obstawiamy. Ile obstawiasz?
Czego?
Sekund. Można wybrać yy, do jednej sekundy z dokładnością, czyli między...
Siedem.
O, jest, ale nie zajęta jest. <laughs>
One hour later.
Poczekaj. Ty nic nie wciskaj na razie. O!
O, przełączyło.
Już. Na pierwszym.
My jesteśmy.
A ty co? No wszyscy jesteśmy.
Już?
Tak.
Ale to brzydkie jest. Ja
Ty jesteś brzydki. Ja mam fajny skuterek.
Ale siara z wami jeździć. Ja.
Ty masz Ducati, ty. To niewiele lepiej. <laughs> Poszedł! Baterię oszczędzaj.
A ty, Piotr, jak ty tam masz?
Tak mam. O.
Dziwnie masz. <laughs> Spróbuj czegoś innego. <clears throat>
O, ten jest fajny. Też ma prąd wsadzony.
Wiesz co? Ten dla mnie ma większy sens niż to, na czym siedzisz.
Co chcesz przez to powiedzieć? Kopci, grzeje, spalinami od tego Kamila.
Plus jest taki, że nam się bateria nie rozładowuje. Kamil pali paliwo, a my ekologicznie.
Ta, na pewno, na pewno go przetrzymamy, ta. <laughs>
O, kurna.
Ja mam pięćdziesiąt procent baterii, ty. Nabijemy na te krótkie trzy czwarte. No dobra, chyba wszystko.
Ale z tymi nogami to jest źle tutaj. Kurna, lędźwie mnie bolą.
Na szpicu dupy jesteś posadzony i nie możesz nic z tym zrobić.
A.
Wróbelki nawet nie wiedzą, że jedziemy. No to w nocy to jest niebezpieczne na elektryku tak se latać.
Wszystko wychodzi, nic się nie płoszy.
No, to trzeba stać. Grzechocze się, wali wszystko. A teraz wyobraź sobie to, ja ci teraz mówię, że nad morze na nich musimy jechać.
I wyliczamy sobie teraz. szesnaście ładowań po drodze.
No i trzy operacje kręgosłupa.
No ten kręgosłup najgorzej, bo tak to, to jeszcze by się jakoś dojechało, no.
Ja mówię, żeby to chociaż było zajebiście wygodne, ale tu każda minuta na tym to jest męczarnia po prostu, no.
Tak.
Tam i na razie nie spada, sześćdziesiąt jeden i tak se trzymam. Ale czy te skutery nie, nie muszą być takie niewygodne, to nie było tak. Ta X-Max, pamiętasz tego X-Maxa jak się leciało?
Ale przecież tamte były wygodne, do Warszawy jechaliśmy, no.
Doświadczenie prawilnego skuterzysty jest zaliczone. Tak. Już bardziej się nie mogę rozebrać, bo bym musiał w majtach jechać samych.
No i było normalnie, no.
O, będę, będę wspominał, będę wspominał ten skuterek.
No, zawsze.
Nie zapomnę go nigdy.
U mnie w Janosiku awantura. Kłóci się reklama e, Leroy z McDonaldem. Trafiło im wyświetleń. Tysiąc jednego, tysiąc drugiego. Dziękuję.
Wyzerowany budżet, chcecie jeszcze reklam? Czysto.
No dobrze. W tym samym miejscu, pyk.
To ma skuter elektryczny, ten się w cyrku nie śmieje. <laughs> Wyobraź sobie, co ci biedni ludzie mają zrobić, jak tu będzie awaria jednego takiego na całe województwo. I kupujesz sobie nocleg w hotelu przy okazji.
One hour later.
siedemdziesiąt jeden procent, dziewięćdziesiąt dwa kilometry.
Oh shit. Here we go again.
No i co, teraz to marnujemy baterię światłami swoimi tylko i wyłącznie.
W poprzek jest cały zastawiony. Teraz nie ma w ogóle jazdy, jest cały zastawiony y, maszynami cały, od deski do deski. No może trzeba było tam w prawo jednak pojechać. Tną.
Czyli wycinają.
Mhm. No chyba trzeba jechać, Szymuś, bo teraz to oni już tam usiedli na barierach po lewej stronie.
Dawaj, nawroteczkę robimy, jedziemy tam w osiedle.
No zobacz, widzisz jak jest...
A, i tu sobie w lewo machniemy. Wszystko tu już jest pokorkowane.
Dobra.
O, ten jeszcze lepszy.
Boże, bo tu na czołóweczkę dobrze jadą z nami.
Ta.
Uhohoho.
Dosyć równo jest teraz.
Mhm, pięknie. Ale przygoda.
No to co, ja jadę chyba prosto, tak?
Dobra, do juterka, heja.
Na razie, do jutrka.
Goodbye.
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Aha. Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.